Po 6 rundach Śremskiej Ligi Petanque na czele pierwszej ligi jest ekipa Nieruchomości Milicki. Stawce drugoligowców z kompletem zwycięstw przewodzi Gepard. Mimo deszczowej pogody mecze odbywają się bez większych kłopotów. W czwartkowe popołudnie na bulodromie przy ulicy Zamenhofa grali pierwszoligowcy. Z zaplanowanych na ten dzień 6 spotkań do skutku doszły 4. Za sprawą efektownego zwycięstwa nad ostatnią w tabeli Krówką Małą liderem została ekipa Nieruchomości Milicki. Trudniejszą przeprawę miał Tydzień Team. Wicelider pokonał bowiem Bartkowiak Team 3-2. Wysoko poprzeczkę drużynie Handlopolis.pl postawili reprezentanci Boka. Beniaminek przegrał po walce 2-3. Martrans nie zdołał wygrać tripleta, dubleta ani też żadnego singla w konfrontacji ze Światem Jasia i poległ 0-5. W drugiej lidze jak burza idzie Gepard. Maciej Maćkowiak i spółka odnieśli szóste z rzędu zwycięstwo, jako jedyni mają na koncie komplet punktów. Tym razem wyższość lidera musiała uznać Masakra, która poległa 1-4. Niespodziankę sprawiła ekipa Kulą w Płot, która ku zaskoczeniu okazała się lepsza od wyżej notowanego Stowarzyszenia KO, wygrywając 3-2. Coraz śmielej poczyna sobie także Artbis, który na pierwsze w sezonie zwycięstwo czekał do piątego pojedynku, w którym to okazał się lepszy od Mir. Niespodzianki nie było w spotkaniu Intermedia Sokół Mechlin. Rutyniarze wygrali 5-0. W najbliższą sobotę i niedzielę czeka nas weekend z kulkami. Najpierw na śremskim bulodromie odbędzie się druga eliminacja Mistrzostw Polski Seniorów, a dzień później miłośnicy gry w bule wezmą udział w czwartych indywidualnych Mistrzostwach Śremu. Organizatorem obu imprez jest Śremski Klub Petanque, a patronat objął burmistrz Śremu Adam Lewandowski.